Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie w Minecraft! Dzisiaj, widzowie, zrobimy sobie film, gdzie Talking Ben będzie decydował o naszym życiu w Minecraft. Talking Ben to jest wściekły pies, taka aplikacja, w sensie Talking Ben, to nie jest w przetłumaczeniu wściekły pies, ale ja go nazywam wściekłym psem, bo jest jakiś taki, nie wiem, narwany strasznie, jakiś taki dziwny jest. Twórz nowy świat, Talking Ben, przetrwanie, włączę komendy, kurde, włączę, bo, albo wiesz co, spytamy się Bena, zadzwonimy do niego. Dzwonię.
Ben.
Czy mam włączyć komendy na swoim świecie?
Yes.
Słyszeliście sami. Mam włączyć komendy, okej. Czy mam włączyć bonusową skrzynię?
Yes.
Bardzo dobrze. Czy mam zniszczyć drzewo?
Yes.
Dziękuję, Ben.
Yes.
<laughs> No piękna ta aplikacja jest, widzowie. Czy mam przerobić drewno na deski?
Yes.
Okej. Powiem wam szczerze, że jeszcze nie powiedział no.
No.
Piękny, piękny jesteś, super jesteś, Ben, wiesz?
No.
Aha, czyli nie jesteś, no dobra. Czy mam stworzyć crafting?
No.
Okej. Czyli nie tworzymy craftingu. To co mam zrobić w takim razie? Tak, tylko że jak nie stworzę craftingu. Ben, proszę, mogę stworzyć crafting?
No.
No proszę, no Ben, no.
No.
No co jest? A mogę wziąć sobie crafting z Creative'a? Ben, mogę wziąć sobie crafting z Creative'a?
Yes.
No, z craftingu nie da, nie chcę stworzyć, ale... Nie da nam stworzyć, ale z Creative'a już mogę wziąć. O dobra. To bierzemy w takim razie crafting z Creative'a. Mi to odpowiada Ben. Super jesteś. Dobra, tworzymy kill-off. Tutaj się nie będę o to pytał, bo jak nie stworzymy kill-offa, to nie pójdziemy dalej. Dobra, pokopiemy sobie tego trochę cobblestone'a, widzowie. I zobaczymy, co dalej. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takiego troszeczkę innego formatu, nie że typowo survival, czy typowo poradniki, to dawajcie znać, bo szczerze ponagrywałbym coś takiego. Myślę, że nie jest to jakoś tam giga trudne do nagrania, a strasznie relaksuje. Porozmawianie sobie z takim wściekłym psem jest naprawdę fajne. Czy mam stworzyć piecyk?
Yes.
Dobra. Doskonale. Tworzymy piec.
Yes.
Stawiamy go. W sumie na razie nic nie mamy do przepalenia, ale zrobimy sobie patyki i zrobimy sobie jakieś tam rzeczy. Stary, stworzę sobie narzędzia wszystkie, dobra?
Yes.
Okej. I lecimy gdzieś indziej, widzowie. Czy mogę wykopać żelazo, Ben?
Czy mogę wykopać żelazo, Ben?
Yes.
Okej, dzięki. Ale duża, duża ruda w ogóle. No stary, czemu się rozłączasz?
Ben.
Ej, mamy mesę? Co jest? Widzowie, chyba pierwszy... Mogę zabić szkieleta?
Yes.
Dobra, dzięki. Dobra, mamy mesę. Stary, nie rozłączaj się ponownie, proszę cię. Mogę tam wejść, Ben?
No. Yes.
No to sadgę, widzowie. To nie wejdziemy. No to nie wejdziemy, widzowie. No a taka fajna kopalnia się zapowiadała. Widzowie, w ogóle jakieś poryte biomy. Tutaj mesa. To w ogóle chyba sawanna. Tam z kolei jakaś dżungla. Nie wiem.
Yes.
Beka. Czy mam wejść głębiej w mesę?
Yes.
Okej. Mogę wejść do tej jaskini, Ben? Dobra, śmieję się. I tak nie mam pochodni, więc chyba zrezygnuję. Czemu tak się ze mnie śmieje? No stary, co się rozłączył znowu? No nie wierzę.
Ben.
Co my tu mamy, widzowie? Proponuję wybudować sobie domek na tej mesie. W sensie tu nic ciekawego nie ma, ale może wybudujmy domek. Ben, czy mogę wybudować domek? Czy mogę wybudować domek? Czy mogę wybudować domek? Zapętliłeś się czy co?
Yes.
Czy mogę wybudować dom? Czy mogę wybudować dom?
Yes.
Dobra, dzięki stary, super jesteś, naprawdę. Zbudujemy dom.
Yes.
Dobra. To będzie dom z dachem z sawanny. Dębowe deski. No doskonale, widzowie. A już nie mogę ale beka. Mogę wziąć sobie jedzenie z Creative'a, Ben?
No.
Aha, no to wiecie, widzowie, no. W ogóle to, w sensie, ja nie biorę sobie na co dzień jedzenia z Creative'a. Ale teraz mamy taki odcinek, gdzie Ben o mnie decyduje, a nie ja o sobie, więc jakby on się zgodził, to bym mógł po prostu sobie wziąć, ale niestety się nie zgodził.
Yes.
Stary, mam pytanie.
Yes.
Czy będę mógł sobie wziąć łóżko z Creative'a? Czy będę mógł sobie wziąć łóżko z Creative'a?
Yes.
O, dzięki, stary. Bo nie ma tu nigdzie owiec, a ja bym się chciał przespać. Dobra, zrobimy jeszcze tak na jedno piętro, nie?
Yes.
Tylko idziemy. O, zrobimy sobie schodki. Dobra, miałem wziąć sobie łóżko z tego Creative'a, czyli weźmiemy sobie łóżko. Łóżko.
A weźmiemy sobie pomarańczowe łóżko. Przetrwanie. O kurde, jakie triki z Ameryki. Dobra. Mogę? A, możesz spać tylko w nocy lub podczas burzy. No tak. Mogę wziąć sobie jedzenie z Creative'a, bo tu owiec nie ma, Ben.
Yes.
Okej, dzięki wielkie. Bardzo dziękuję. Znaczy nie ma owiec, <laughs> tych zwierzaków. Wezmemy sobie tak ze stak chlebków. No, więc właśnie. Dobra, możemy sprintować. Jest impreza. Także jest gituwa. O nie! Bardzo niedobrze.
Yes.
Bardzo niedobrze. Dobra, setniemy sobie trochę. Mogę ściąć te drewno, Ben?
Yes.
Dzięki. Dobra, widzowie, powracamy. Musiałem podładować baterię. Skończyłem tutaj na ścinaniu drewna od pana Bena. Takie zlecenie, znaczy tak zadecydowałem, mam to zrobić po moim pytaniu. Kończymy budowanko domku.
Yes.
Musiałem podładować baterię. No odbierz, stary.
Ben.
O, witam, stary. Dokończamy budowę naszego kurde zamku. Będzie piękny, naprawdę będzie piękny. Uwierzcie mi, widzowie. Proszę, uwierzcie mi. No, starczy? Dobra.
Yes.
Jest, starczyło. Dokładnie tak, Ben. Starczyło. Bardzo ładnie. To będzie strasznie brzydki dom. Tu mi już nie starcza schodów, więc mi się nie chce tego robić dalej.
No.
Będzie bardzo brzydki ten dom.
No.
Trudno się mówi. Tutaj będzie, kurde, nie wiem, tu będzie okienko na świat. Takie piękne. Tu będzie okienko na świat. Takie piękne.
Yes.
O, doskonale. Tu będzie okienko na świat.
No.
Pyk. Zrobimy schodka. Zium. Zium.
No.
To jest mój dom. Naprawdę jest piękny, naprawdę doskonały, nie? Ocencie od...
No.
<laughs> Żartowałem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie to tyle. Na razie to, widzowie, tyle. Ja tutaj wyłączę nagrywanie na telefoniksie. I dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie odcineczka. Jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu i formatów tego typu, no to zostawiacie łapeczki w górę. W ogóle to taki fun fact, poparzyłem się piekarnikiem i jak będę tak pokazywał, to się nie dziwcie, bo mam tu wszystko czerwone. Nieważne, do wesela się zagoi. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pa, pa!